Shalom, shalom. Na każdy wierny Bogodom. Witajcie, moi drodzy. Dzisiaj parę słów o kodach QR. Co to są kody QR? Dlaczego o kodach QR? Z czym to się je? Jak to wygląda? Jak to działa? Ostatnio pojawiają się takie doniesienia, takie informacje, że kody QR mają być znamieniem bestii. Taka alternatywa od chipu wszczepianego pod skórę. Co to jest kod QR? Jest to taka graficzna forma przedstawienia danych, jakichkolwiek danych. Zazwyczaj są to dane w postaci linków do stron internetowych. Czyli jeżeli posiadamy jakąś stronę, która jest gdzieś tam głęboko zakopana, jakaś podstrona, link do tej strony jest dość skomplikowany, zawiera jakieś tam dziwne znaczki, po prostu trudno się do tego linku dokopać, czy też trudno jest kopiować ten link, bo jest bardzo długi. Używa się do przedstawienia takiego długiego tekstu właśnie takiego kodu QR. Aplikacja sczytująca kod QR, czyli te kropki i no kropeczki, takie kwadraciki, prawda? Zamienia te kropki na ciąg znaków i wkleja to w przeglądarkę. Jest to nic innego jak system binarny, czyli znany już od bardzo, bardzo dawna system, który zamienia wartości zero-jedynkowe na znaki w alfabecie. <clears throat> Czy też jakieś cyfry, czy cokolwiek. Ciąg tekstu po prostu. No i wiele osób myśli, czy też ma takie przeczucie, no bo myślę, że ze względu na to, że ten kod QR wygląda dość tajemniczo, jest to taki kwadracik, który zawiera dużo jakichś takich tajemniczych kropek i wydaje się to takie bardzo futurystyczne, takie bardzo wyalienowane i pasuje to trochę wizualnie do znaku bestii. Jednak moim zdaniem <clears throat> nic bardziej mylnego, ponieważ, tak jak mówię, jest to tylko i wyłącznie graficzna forma przedstawienia jakiegokolwiek tekstu. W kodzie QR możemy zawrzeć na przykład link do jakiejś strony, czyli strona fb.com na sam szabat może być zawarta w takim kodzie QR, po zeskanowaniu którego od razu jesteśmy przenoszeni na daną stronę. Jeżeli interesowałby mnie jakiś artykuł, który jest na stronie i chciałbym się z Wami nim podzielić, no to wiemy, że linki do artykułu wyglądają mniej więcej w ten sposób. Z facebook.com/nasamszabat/ i ciąg, bardzo długi ciąg cyferek. Oczywiście trudne byłoby to do przepisania, łatwiej byłoby to kopiować i wkleić, ale gdybym chciał na przykład wydrukować plakaty i rozwiesić na mieście i chciałbym, żeby ktoś bezpośrednio dotarł do artykułu tego właśnie długiego linku, no to zawarłbym na pewno tam kod QR, żeby ktoś mógł sobie zeskanować ten kod i bezpośrednio, nie przepisując tych cyferek, które są na końcu, dotrzeć do danego artykułu. Jest to bardzo dość popularne, bardzo wygodne i na pewno nie ma nic wspólnego z łamaniem jakiegokolwiek Bożego przykazania. W kodzie QR można zawrzeć również numer PESEL, jakiekolwiek dane, do których ktoś może mieć szybko dostęp właśnie po zeskanowaniu takiego kodu. A więc czy to jest znakiem bestii? Moim zdaniem nie, dlatego że w odniesieniu do tej technologii ona istnieje już od dawna. Nie łamie ona żadnego przykazania dekalogu. Tajemniczo wygląda, ale to chyba tylko ze względu na to, że ludzie nie zastanawiają się, jak to działa. Forma, zasada działania jest bardzo prosta i tak jak wspomniałem, można zawrzeć w niej dowolny tekst. Ostatnio trafiłem na informację, że w związku z pandemią mają być wprowadzone aplikacje generujące taki kod QR. I taki kod QR miałby być przypisany do dowolnej osoby i dzięki niemu można by było zidentyfikować taką osobę pod kątem informacji, czy ta osoba jest chora, czy jest zdrowa, czy jest na kwarantannie, czy może się poruszać i tak dalej, i tak dalej. No i to również w połączeniu oczywiście z tą graficzną, tajemniczą formą tego kodu miałoby być taką właśnie tym znamieniem bestii. Czy to jest uzasadnione? No moim zdaniem nie jest to uzasadnione, dlatego że tutaj równie dobrze formą identyfikacji danego człowieka może być numer PESEL, dzięki któremu można zidentyfikować każdego człowieka no, w 100%. Nie ma drugiego numeru PESEL, który by się powtarzał. Jest to unikatowy numer, więc idąc tą zasadą, że jeżeli jakikolwiek kod, jakikolwiek ciąg znaków, bo pamiętajmy o tym, że kod QR to nic innego jak ciąg jakiś tekstowy, tylko przedstawiony w formie graficznej. Czyli jeżeli ten ciąg tekstowy, unikatowy ciąg tekstowy, identyfikujący jakąś osobę pod różnymi kątami, pod kątem, nie wiem, płci, wieku, adresu zamieszkania, czegokolwiek, miałby być znamieniem bestii, no to numer PESEL idealnie wpisuje się w tę zasadę, bo również identyfikuje nas po prostu jakoś tak bezpośrednio, bezbłędnie. I również pod numer PESEL podpisane są różne dane, prawda? Wiele rzeczy o nas, więc mogłoby to być na zasadzie numeru PESEL, czyli numer PESEL mógłby być podpięty pod dane, czy ktoś jest chory, czy nie jest chory. Natomiast myślę, że ze względu na RODO nie jest to numer PESEL, żeby on nie był rozpowszechniany, tylko po prostu jakiś zewnętrzny, zupełnie niezależny ciąg znaków, który ma identyfikować jakiegoś człowieka pod kątem tego, czy jest chory, czy nie. Druga rzecz. Kiedy ktoś wędruje do szpitala, chociażby, dostaje na rękę taki pasek z kodem kreskowym, który identyfikuje pacjenta pod kątem tego, jaką metodą leczenia jest leczony ten pacjent, jakie leki mu podawać i tak dalej, i tak dalej. Tutaj również to jest identyczna sytuacja jak w przypadku kodu QR. I gdybyśmy właśnie przyjęli zasadę, że kod QR jest tym znamieniem bestii, no to pasek w szpitalu, który ma również kod kreskowy, który identyfikuje jednoznacznie danego człowieka pod kątem chorób również, na co choruje i tak dalej, jakie leki, jakie leczenie, co zostało mu podane, co należy mu podać. Również byłby taki pasek znamieniem bestii. <clears throat> Dlaczego o tym mówię? Mówię o tym dlatego, że zauważyłem w ostatnim czasie, że jest bardzo, bardzo duże zainteresowanie, czy też skupienie ludzi na nowinkach technologicznych, chociaż mówię, kod QR nie jest wcale żadną nowinką technologiczną, ale na sposobie identyfikacji, czy też śledzenia ludzi pod kątem znaku bestii. Moi drodzy, firma Google śledzi nas od lat. Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, ale jeżeli jesteście podłączeni do internetu, czyli jeżeli czerpiecie internet nie z sieci Wi-Fi, ale z sieci komórkowej, czyli macie ciągle dostęp do tego internetu i jesteście zalogowani na Gmaila, to Google zapisuje waszą lokalizację z bardzo dużą częstotliwością. Gromadzi te dane po to, oficjalnie, po to, żeby sugerować wam reklamy restauracji, jakichś hoteli, czy też jakichś punktów gastronomicznych, czegokolwiek, co znajduje się w okolicach miejsc, które odwiedzacie. Jednak nikt nie pytał was o to, czy chcecie, żeby taka usługa miała miejsce. Oni po prostu robią to z góry dla waszego dobra. Facebook, jeżeli jesteście zalogowani w przeglądarce, magazynuje tak zwane ciasteczka, dzięki którym również poznaje wasze preferencje wyszukiwania. Mało tego, Przy otwartych wielu zakładkach, włącznie z zalogowanym Facebookiem, Facebook zbiera informacje o tym, jakie zakładki macie otwarte, czego szukacie, poza tym, że jesteście zalogowani na Facebooku. Można mnożyć przykładów. Jesteśmy śledzeni już od lat, na każdym kroku, jednak nikt tych permanentnych, takich naprawdę wręcz chamskich sposobów śledzenia ludzi nie kojarzył nigdy ze znamieniem bestii. Więc dlaczego dzisiaj tak duży nacisk kładzony jest na to, że to śledzenie za pomocą chipów, za pomocą kodów QR ma być znamieniem bestii? Już od wielu lat płacimy zbliżeniowo. Właśnie tutaj z kolei, jeżeli chodzi o chip, mówiłem o tym już wcześniej, stosowana jest technologia RFID. RFID to jest technologia zbliżeniowa, która również na niczym innym nie polega, tylko na wysłaniu danego ciągu znaków, takiego tokenu, który może być interpretowany przez urządzenie odbiorcze w dowolny sposób, w zależności od tego, jak go zaprogramujemy. Dzięki takiemu tokenowi możemy być zidentyfikowani z imienia i nazwiska. Dzięki takiemu ciągowi znaków możemy zwrotną informację otrzymać, czy jesteśmy szczepieni, czy nie jesteśmy szczepieni, nie wiem, czy mamy możliwość dostępu do danego pomieszczenia, czy nie. Od wielu, wielu lat w firmach, w korporacjach takie tokeny RFID działają właśnie przy bramkach wejściowych, przy drzwiach do biura i tak dalej, i tak dalej, przy szlabanie na dojazd do parkingu czy do pracy. Także jest to technologia już znana od lat. Tylko właśnie w dzisiejszych czasach jakoś diabeł, moim zdaniem, mogę się mylić, ale moim zdaniem diabeł robi taką zasłonę dymną, kierując ludzi właśnie na jakąkolwiek nowinkę technologiczną. Czy to jest RFID, czy to jest kod QR, które są niczym innym jak ciągiem znaków, takim samym jak PESEL, takim samym jak kod kreskowy w szpitalu, takim samym jak numer telefonu chociażby, bo numer telefonu również was identyfikuje, nie wiem czy wiecie. Wiecie to na pewno, bo od niedawna trzeba numer telefonu rejestrować u operatora, więc ten dziewięciocyfrowy numer telefonu również jest identyfikatorem, dzięki któremu wasz operator posiada wasze imię i nazwisko spisane z dowodu, wasz adres zamieszkania, żeby dostarczać wam faktury i tak dalej, i tak dalej. Więc idąc tym tokiem rozumowania, również numer telefonu może być znamieniem bestii. Mało tego, numer telefonu czy karta SIM również bez problemu służy do waszego namierzania. Dlatego, że logujecie się z różnych nadajników.
Tak jak ja w tym momencie przemieszczam się samochodem i mój telefon przelogowuje się, czyli gubi zasięg z jednego nadajnika i łapie zasięg z następnego nadajnika. Dzięki temu operator wie doskonale, gdzie się znajduję, czy się poruszam, w którym kierunku się poruszam i tak dalej, i tak dalej. Więc biorąc pod uwagę te wszystkie czynniki, mnóstwo, mnóstwo rzeczy, których używamy na co dzień, idealnie pasują w te kryteria znamienia bestii. Więc moim zdaniem nie jest to żadne znamię bestii. Tak wrócę jeszcze do kodów QR. Aplikacja, która ma generować te unikatowe kody QR, nie może być znamieniem bestii, bo znamię bestii jest czymś trwałym. Jest czymś, co jest nierozerwalnie związane z człowiekiem. O ile tutaj wszczepiany chip pod skórę można jeszcze w jakiś sposób zakwalifikować pod tą zasadę, chociaż też nie do końca, bo w każdej chwili ktoś może go usunąć spod skóry, bo nie jest on wszczepiony aż tak bardzo głęboko, żeby był nie do ruszenia, nie do usunięcia. No to kody QR i te aplikacje wszystkie związane ze śledzeniem ludzi pod kątem COVID-19 absolutnie nie są ściśle związane z człowiekiem. Ja mogę, nie wiem, telefon zostawić w domu i ten kod tam w tym telefonie, w tej aplikacji zostaje. Mogę telefon wrzucić do wiadra z wodą i absolutnie ten kod QR jest zmazany, jest zniszczony i tak dalej, i tak dalej. Więc znamię bestii nie jest tak łatwe do usunięcia, nie jest tak łatwe do rozerwania się z nim. Dlatego podtrzymując swoją opinię na temat znamienia bestii, uważam, że prawa ręka, na którą ludzie będą dostawali to znamię bestii, jest symbolem. Bo pamiętajmy, że Apokalipsa jest księgą symboli. Jest symbolem działania, dlatego że właśnie ludzie w 99% populacji są praworęczni. Dlatego jest tam takie jedno ważne słowo. Przyjmuje znamię na prawą rękę. Na prawą rękę. Wyraźnie jest tam zaznaczone, że jest to prawa ręka. Więc zgodnie z tym założeniem, jeżeli ktoś przyjąłby chip na, czy też jakikolwiek kod, czy tatuaż, czy cokolwiek, no tatuaż akurat jest grzechem samym w sobie, ale cokolwiek, jakiś znacznik na lewą rękę, no to nie kwalifikowałby się pod to proroctwo, pod tą informację, którą dostaliśmy od Boga. Kolejną rzeczą jest czoło. Czoło jest takim miejscem, w którym zarówno ani chip, bo wyróżniałby się, prawda? Widać by go po prostu było. Czoło jest takim elementem naszego wyglądu, które rzuca się w oczy najbardziej chyba.
Jest najwyżej położonym miejscem na naszym ciele. No i bardzo takim, można powiedzieć, wyeksponowanym. Więc jakiekolwiek chipy, jakiekolwiek tatuaże, kodów QR czy czegokolwiek innego odpadają. Natomiast czoło, płat przedczołowy, który znajduje się zaraz za czołem, jest symbolem, ponownie właśnie tutaj, myślenia. Płat przedczołowy jest takim miejscem naszego mózgu, który filtruje nasze wiadomości, który decyduje jakby o tym, co uważamy za prawdę, co uważamy za fałsz, co przepuszczamy do naszego mózgu, a co odrzucamy. Jest taki firewall, to jest taki antywirus, który właśnie filtruje docierające do nas informacje. Więc tutaj idealnie sprawdza się właśnie ta symbolika, jeżeli chodzi o prawą rękę lub czoło. I tutaj ponownie. Moim zdaniem jest jeszcze jeden właśnie element identyfikujący znamię bestii. Znamię bestii musi być zjawiskiem, musi być czynnością, musi być jakimś pojęciem, które będzie stało w opozycji do Bożego jakiegoś przykazania, do Bożego polecenia. Czyli innymi słowy, mówiąc prościej, będzie grzechem. Po prostu. Znamię bestii to musi być jakaś czynność, która jest grzechem. Szabat, czwarte przykazanie dekalogu, idealnie wpisuje się w tę zasadę, bo jeżeli ktoś odrzuca szabat, świętuje niedzielę lub, jak to większość ludzi, protestantów szczególnie, tłumaczy sobie, że świętym dniem jest każdy dzień tygodnia, ale jakoś ten każdy dzień tygodnia przypadkowo wypada w inny dzień niż w sobotę, a zupełnie również przypadkowo wypada w niedzielę. Zupełny przypadek. Jest to każdy dzień święty, ale przypadkowo wybieraliśmy sobie niedzielę. W każdym razie to zjawisko spełnia wszystkie trzy warunki, czyli nierozerwalnie związane jest w zasadzie cztery. Nierozerwalnie związane jest z człowiekiem, ponieważ jest to jego ideologia, jego zasada wiary, coś, co wyznaje. Więc jest pierwszy punkt, nierozerwalnie związane. Nie można tego wyłączyć, nie można tabletu zostawić, czy telefonu zostawić w domu, nie można sobie wydłubać tego chipa spod skóry. Po prostu jest to coś, co jest wewnątrz nas, nasze przekonanie jest nierozerwalnie związane z ludźmi, prawda? Kolejnym elementem, który świadczy o tym, że to pasuje, w opozycji właśnie do kodów QR chociażby, jest to, że przyjmujemy to na prawą rękę. Kod QR jest przyjmowany na telefon, nie na rękę, w ogóle absolutnie nie na rękę. Telefon z kodem QR możemy trzymać w lewej ręce, a czy może być, nie wiem, leżeć na biurku. Jest to symbol działania prawej ręki, czyli po prostu ktoś powstrzymuje się od pracy innego dnia, niezgodnie z Bożym przykazaniem.
Niż siódmego dnia tygodnia, czyli mamy drugi element. Oczywiście za tym idzie element trzeci, który symbolizuje czoło, jest to znamię na czoło, więc w myśleniu, czyli tacy ludzie, którzy odrzucają szabat, filtrują te kłamstwa diabła, że teraz każdy dzień jest święty, że teraz czwarte przykazanie jest tylko dla Żydów, jako prawdę, czyli ten płat przedczołowy działa pod wpływem jakichś sił ciemności, po prostu niepoprawnie. Jest tam jakiś wirus, który powoduje przedostawanie się infekcji dalej do mózgu i przyjmowanie pewnych kłamstw jako prawd, a więc mamy trzeci element, właśnie filtrowanie przez nasz płat przedczołowy informacji, co jest prawdą, a co jest kłamstwem. Słowo Boże jest prawdą, moi drodzy. Słowo Boże, nie to, co ja mówię, nie to, co mówi jakiś pastor, nie to, co mówi ksiądz. Słowo Boże jest prawdą. To jest cytat z Biblii. A więc zachęcam do spojrzenia w Dekalog. Jest to Księga Wyjścia, rozdział 20, werset 8 i tam jest prawda. Tam jest prawda. Oczywiście w Księdze Rodzaju bodajże 2:2 również jest prawda. To wszystko są informacje o szabacie, o uświęconym siódmym dniu tygodnia. No i oczywiście tutaj dochodzimy do czwartego punktu, którym jest łamanie Bożych zasad. Tak jak wspomniałem, te wersety, które wymieniłem, o których wspomniałem, na które dałem wam namiary, również mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo innych wersetów. Biblia aż krzyczy często o tym, jak bardzo ważny jest szabat. Jak bardzo ważny jest dla Boga, bo On tego dnia ukończył swoje dzieło stworzenia. To jest taka korona stworzenia. Zupełnie równoległe wydarzenie do tego, co ludzie dzisiaj świętują, czyli zmartwychwstania naszego Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Są to dwa różne wydarzenia. Jezus Chrystus nigdy nie polecił nam, żebyśmy jakikolwiek dzień wybrali sobie za wyjątkowy ze względu na to, że On zmartwychwstał. To, że Jezus Chrystus zmartwychwstał, jest powodem do świętowania każdego dnia tygodnia. Absolutnie. Nie jednego dnia, jak jakiejś niedzieli powiedzmy. To jest wydarzenie, które powinniśmy świętować 24 godziny na dobę. Natomiast stworzenie świata związane z pracą, jaką Bóg wykonał, ściśle związane jest również z odpoczynkiem, który Bóg po tym sześciodniowym cyklu, czasie stworzenia wykonał. Więc tutaj absolutnie w tym przykazaniu ściśle jest mowa o odpoczynku, tak jak Bóg odpoczął. Bóg jako nasz Ojciec, kochany Ojciec w niebie, dał nam przykład, bo zazwyczaj tak bywa, że dzieci naśladują rodziców w zachowaniu. Więc rodzic może mówić, że nie wolno kraść, ale dziecko będzie obserwowało, że rodzic kradnie, no to też będzie kradło. Więc nasz ojciec wiedział o tym Że Adam i Ewa muszą mieć przykład. Muszą dostać przykład od Ojca i wtedy będą ten przykład kopiować. Przecież Bóg się nie zmęczył po stworzeniu, żeby musiał odpoczywać. Ale właśnie po to odpoczął, żeby dać przykład pierwszym ludziom, naszym praprzodkom, jako swoim dzieciom. A więc, moi drodzy, kody QR, chipy, nowinki technologiczne, jeżeli nie łamią Bożych przykazań, nie są znakiem, znamieniem bestii. Jest to moim zdaniem zasłona dymna. W czasach, kiedy coraz więcej ludzi budzi się do tego, aby świętować szabat. W czasach, kiedy coraz więcej ludzi zdaje sobie sprawę z ważności, z głębi tego najdłuższego przykazania dekalogu. Diabeł za wszelką cenę chce ludzi odwrócić od tego i sprawić, żeby patrzyli wszędzie indziej, tylko nie tam, gdzie potrzeba. Tak jak iluzjonista, który zwraca uwagę tłumu ludzi, który go obserwuje, na miejsce, w którym ludzie spodziewają się coś zobaczyć, a tak naprawdę meritum wydarzeń dzieje się zupełnie gdzie indziej. Całe mechanizmy tego iluzjonisty działają zupełnie w innym miejscu. I moim zdaniem tak jest i tutaj. Gdyby nowinki technologiczne zmuszały nas, czy też sugerowały nam, że mamy oddawać pokłon obrazom, posągom, że mamy czcić kogoś innego niż Boga lub Jego Syna, wtedy okej, takie rozwiązanie technologiczne absolutnie byłoby kwalifikowane jako znamię bestii. Jeżeli rząd nakazałby nam zainstalować jakąś aplikację, w której musielibyśmy odklepać jakąś zdrowaśkę w cudzysłowie i bylibyśmy z tego rozliczani, kiedy musielibyśmy w tej aplikacji w jakiś sposób, nie wiem, oglądać święte obrazy i powiedzmy przyklepywać amen na jakieś modlitwy do świętych i bylibyśmy z tego rozliczani, okej, to mogłoby być znamieniem bestii. Jednak wszystkie te technologiczne nowinki, czy to chip, RFID, czy kod QR tym bardziej, są tylko i wyłącznie, tak jak wspomniałem, ciągiem znaków, zwykłym tekstem, dowolnie oczywiście zaprogramowanym, który jest generowany w kontakcie z jakimś urządzeniem. W przypadku chipu RFID jest to odbiornik, czyli bramka powiedzmy jakaś, czy też jakieś urządzenie zbliżeniowe. W przypadku kodu QR jest to aparat telefoniczny, który szczytuje, kamerka, która szczytuje te kropki tajemnicze, które są niczym innym jak zapisem tekstu w formie binarnej.
Nic więcej, jest to zwykły tekst. Możemy tam podpiąć pod to, tak jak wspomniałem, numer PESEL, kod kreskowy w szpitalu, czy też nawet numer telefonu. Gdyby tak było, gdyby to było znamieniem bestii, to wszystkie te rzeczy byłyby znamieniem bestii i musielibyśmy zrezygnować z numeru PESEL, co jest oczywiście niemożliwe. Musielibyśmy zrezygnować z paska w szpitalu, co jest oczywiście niemożliwe, no raczej dla naszego dobra. No nie fajnie byłoby dostać leki, które są zarezerwowane dla innego pacjenta. No i musielibyśmy zrezygnować z numeru telefonu, bo on też nas identyfikuje i mało tego, nas śledzi. Musielibyśmy zrezygnować z Facebooka, bo nas śledzi, chociaż to akurat jest dobrym rozwiązaniem. Musielibyśmy zrezygnować z usług Google'a, jeżeli ktoś posiada konto na Gmailu, czy też konto na YouTubie, no wszystkie, czy dysk Google'a używa, czy jakiekolwiek konto na Google'u posiada, no to też jest instytucja, która nas śledzi, która zbiera o nas informacje i też byłaby zakwalifikowana jako znak bestii. Ale tak jak mówię, wszystkie te nowinki technologiczne, które wymieniłem, nie łamią żadnego z Bożych przykazań. Natomiast szabat, tak jak już myślę, że dość jasno i prosto wam udowodniłem, łamie przykazanie dekalogu i jest idealnie, pasuje pod symbolikę prawej ręki i czoła. Ale tak jak mówię, nie ja mam monopol na mądrość, tylko i wyłącznie Bóg ma monopol na mądrość. Być może ja się mylę, być może jest inaczej. Natomiast sobie i wszystkim, którzy dotrwali do końca, polecam to, aby pytać Boga, bo to Bóg udziela mądrości chętnie i bez wypominania. Natomiast my właśnie w czasie tych rozwoju tych wszystkich nowinek technologicznych często się powołujemy na internet. Wpisujemy w Google znamię bestii, enter. No i oczywiście większość tych wszystkich odpowiedzi sugeruje nam chipy, sugeruje nam kody QR i tak dalej, i tak dalej. Natomiast mało jest takich miejsc, mało jest takich źródeł, które wspominałyby o szabacie jako alternatywie. Ja nie mówię, że to jest jakaś objawiona prawda i w 100% prawda. Być może nie. Natomiast moje poznanie w tym momencie jest takie, a nie inne. Dzielę się nim nie dlatego, żeby was przekonać do tego, co ja uważam za prawdę, ale dlatego, żeby wam dać alternatywę, żeby dać wam jeszcze jedną alternatywną drogę. Że co jeśli, a co jeśli?
A czy to jest prawda, to już właśnie nie jest moją rolą, żeby was przekonywać. Nie powinno być też rolą jakiejkolwiek strony internetowej, żeby was przekonywać. To jest rolą tylko i wyłącznie Ducha Świętego, bo to Duch Święty, jak często powtarzam, a o tym bardzo często zapominamy, ma za zadanie przekonać ludzi o grzechu, o sprawiedliwości i o sądzie. A więc niech Duch Jezusa Chrystusa przekona nas wszystkich, wszystkich, którzy tego słuchali, wszystkich, którzy poszukują tego znaku bestii, którzy chcą z miłości do Boga nie przyjąć tego znaku bestii, którzy mają dobre zamiary, którzy chcą podążać za Bogiem. Niech Duch Święty przekonuje nas wszystkich o tym, co jest znakiem bestii, żebyśmy nie wpadli w żadną pułapkę diabła, żebyśmy nie podlegli żadnemu zwiedzeniu, bo diabeł jest bardzo przebiegły, bardzo przebiegły i bardzo inteligentny. Niech Duch Święty nas prowadzi w tej wędrówce tutaj po ziemi, w tej naszej pielgrzymce. Niech wskazuje nam tą wąską drogę, żebyśmy nie przyjęli tego znaku, czymkolwiek ten znak jest, żebyśmy pełnili Bożą wolę i żebyśmy nie dali się zmanipulować w tych czasach ostatecznych, kiedy zwiedzenie diabła jest naprawdę duże. Niech tak się stanie dla chwały Boga Ojca przez naszego Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Amen.